Bijemy.
Zapałki sprzedaję, zapałki.
Była mała dziewczynka z dalekiego przedmieścia i choć biedna, to pełna nadziei. Sprzedawała zapałki, a nikt kupić ich nie chciał. Wyciągała zmarznięte dłonie.
A ludzie szli do swoich ciepłych domów i żaden z nich tej małej nie dopomógł.
Jaki pech. Straszny pech.
Co się stało?
Dlaczego to przytrafia się właśnie nam?
Ale o co chodzi?
Chyba ciąży nad nami jakieś fatum. Ty już od tygodnia nie możesz sprzątać targowiska przez te okropne śnieżyce. A ja właśnie straciłem pracę.
Drżała z chłodu, była głodna i taka smutna. Biedactwo.
Mały wątły płomieniu, ogrzej mnie choć trochę.
Dłonie swoje ogrzej małe, zimno ci nie będzie wcale. Podejdź bliżej, dziecko drogie, głodne jesteś i ubogie. Dam ci ciepła ile chcesz, wiesz?
Ach, jakie to piękne, cudowne, ale ciepło od nich bije.
Co za biedne dziecko. Siedzi samo skulone w tym zimnie.
Zapalę drugą zapałkę. Może trochę ogrzeje moje ziebnięte ręce. A może znowu ukaże mi się ten piękny sen.
Zapaliła zapałkę jedną, drugą i trzecią. Ale ciepła nie dały dziewczynce, tylko sen jej przyniosły. Sen o ciepłym mieszkaniu i o stole, co stał przy choince.
A ludzie tam w tych domach mieli piece, cieplutki piec, pełny stół i drzewka pełne świeczek.
Ach, jakie to piękne! A ta rumiana kaczka z jabłkami musi być pyszna.
Chętnie dziś cię ugościmy i na ucztę zaprosimy, byś nie była głodna już. Cóż nam trzeba czynić? Cóż?
Oto rosół i pieczyste. Niech talerze będą czyste. Jeść tu możesz ile chcesz. Wiesz?
To chyba piękny sen.
Jakże musi marznąć ta mała. Jak ludzie mogą zostawić takie maleństwo na dworze w tak mroźny dzień?
Szczęśliwego Nowego Roku!
Do siego roku.
Zdrowia, pomyślności i szczęścia.
Jaka piękna choinka! Kolorowe bombki błyszczą jak gwiazdy. Czuję zapach zielonych gałązek.
Czujesz zapach mój i czar? Mam dla ciebie dzisiaj dar. W mych gałązkach znajdziesz spokój, zdrowie, szczęście w nowym roku. Wszystko możesz mieć, gdy chcesz. Wiesz?
Naprawdę? Jakie to piękne, pozwól się dotknąć. Nie, ty zaraz zginiesz. Jesteś tylko w mojej wyobraźni.
Nie siedź na śniegu, dziewczynko, bo zmarzniesz i zachorujesz.
Idź do domu. Zbliża się przecież nowy rok.
Patrz, Nusiu, jakaś gwiazda spada z nieba. Chodź, zabiorę cię do siebie.
Och, to ty, babciu, jak dobrze cię znów zobaczyć. Ale przecież ty jesteś aniołem, prawda?
Już nie zaznasz nigdy głodu, ani biedy, ani chłodu. O nic się nie martw, kochanie. Nic ci złego się nie stanie. Jestem teraz tu, przy tobie i dla ciebie wszystko zrobię. Możesz ze mną pójść, gdy chcesz. Wiesz?
Była mała dziewczynka z dalekiego przedmieścia i na wietrze zgasła jak płomień. Nikt jej nie wziął do domu, nikt dopomóc jej nie chciał. A ja myślę, wciąż myślę o niej.
Dlaczego nikt nie zabrał jej do domu? Dlaczego nikt tej małej nie dopomógł?
Otwórz swe oczy szeroko, bo chociaż to stare dzieje, dzisiaj takich dzieci jest wokół naprawdę wiele. Pomóż im, jeśli potrafisz. Zrób coś z twojej mocy. Może kiedyś ty także będziesz potrzebował pomocy.
Wśród najsmutniejszych bajek świata, tych, które wszystkie znamy, jest baśń, przy której można płakać. Ta o dziewczynce z zapałkami.
A w sylwestrową mroźną noc, gdy radość trwała aż do świtania, po śniegu boso dziewczynka szła, niosąc zapałki do sprzedania.
W jej domu biednym hulał wiatr, zgłodniały ojciec czekał z mamą, więc choć za jeden marny grosz zapałki chciała sprzedać pani.
A ci beztroscy rozbawieni w swych ciepłych domach jedli cuda, gdy ona stała przemarznięta, wciąż myśląc, że się sprzedaż uda.
Okrutny mróz ją wnet ogarnął i gasił iskrę życia słabą, więc zapałkami dłonie grzała, myśląc, co z ojcem jest i z mamą.
W słabym płomieniu tych zapałek widziała lepsze, barwne światy, aż biały anioł spłynął na nią, taki przyjazny i skrzydlaty.
I uśmiechała się do niego, do tej radości za oknami, lecz nikt nie dostrzegł jej wołania, czyli błyskania zapałkami.
Świtem, gdy nowy rok już nastał i ludzie radość objawiali, pod ścianą spała zamarznięta mała dziewczynka z zapałkami.
Okrutnie kończą się te bajki o ludzkich sercach bez miłości, są jak pudełka od zapałek, nigdy w nich ciepło nie zagości.
Nigdy w nich ciepło nie zagości.
Magda, jak myślisz, co dostaniesz pod choinkę?
Posłuchałam, że kupili mi nowe buty.
A mnie obiecali, że dostanę komputer.
To świetnie! Drugi dziesiąt wpadnę zobaczyć. Natalia, co teraz robimy? Może ulepimy bałwana?
Nie. Chodź pojeździć na górkę, przecież jeden bałwan już jest.
Trafiłam! Może kupicie ode mnie zapałki?
Głupia jesteś! Po co nam zapałki?
Dziwna jakaś! Natalia, chodź do domu! Dziś Wigilia! A może szanowna pani kupiłaby zapałki?
Moje dziecko, nie powinnaś się bawić zapałkami. To wielce niebezpieczne zajęcie dla dziewczynek.
A może pani kupiłaby zapałki?
Mój aniele, to wielce niewłaściwe sprzedawać, byle co, i to wigilijny wieczór. Jeśli spotkam policjanta, powiem mu o tobie, ty mała włóczęgo.
No tak, to przecież Wigilia. Jaka zimna. A może zapalę jedną małą zapałkę, tylko ogrzeję sobie palce. Jaka prześliczna choinka. Jakże czarownie błyszczy. Choinko!
A teraz podzielmy się opłatkiem. Moi ukochani, w tym szczególnym dniu życzę wam, abyście zawsze czuli w sercach radość. Byli szczęśliwi, a co najważniejsze, umieli swoim szczęściem dzielić się z innymi. A teraz zasiądźmy do stołu.
Magda, Natalia, co z wami?
Mamusiu, tatusiu, czy możemy przyjąć gościa?
A o kim mówicie?
No bo widzisz, na naszej ulicy, tu blisko, siedzi taka jedna dziewczynka i sprzedaje zapałki. Nie, i Magdzie też chciała je sprzedać, ale ją wyśmiałyśmy.
Jak mogłyście tak postąpić? Idźcie po nią i przyprowadźcie ją do nas.
Biedactwo na pewno zziębło, jest bardzo głodne,
a przede wszystkim samotne.
Dobrze, mamo.
Dziewczynko, przyszliśmy cię zaprosić do naszego domu. Dziś Wigilia.
Pomogę ci. Na pewno zdrętwiały ci nogi, ale jesteś lodowata.
Chodźcie szybko do domu.
Za anielskim głosem dzień, gdzie się spełni cud, gdzie się spełni cud.